Ja mam opowiadać?
Witajcie kochani w kolejnym dniu na placu budowy. Jak widzicie,
Łaty, tak? To się nazywa.
jesteśmy na drugim etapie budowy. Wcześniej robiliśmy kostkę, czyli grunt, a teraz robimy zadaszenie. Poopowiadaj troszkę.
Co ja mogę poopowiadać? No, łaty już mam położone. Teraz kładę membranę taką. Membrankę. I... Nie, łaty to nie, to są krokwie, tak?
No właśnie, tak się zastanawiałam, co to innego.
To są krokwie, te grube to są krokwie, a łaty teraz kładę tak w drugą stronę.
Wczoraj położyliście
Ja to się znam, co? <laughs> Krokwie.
krokwie, a dzisiaj
Membranę i łaty. I może blachę się dzisiaj uda jeszcze położyć. Aczkolwiek słabo to wygląda.
może być ciężko.
Ciężko to na pewno będzie.
A ja już nie mam siły. <laughs> Co możemy powiedzieć ciekawego? Doczepiamy się do istniejącej już wiatki i wykorzystujemy tą jedną ścianę od tej wiaty, która jest. I Krzysztof zrobił takie zacne tutaj mocowanie.
Tak, jest przykręcone przez śruby do belek konstrukcyjnych tamtej wiaty. Chyba nie odfrunie. Chyba. Się okaże.
I na to masz położone krokwie.
Tak, krok.
Nie wiem, jak to się nazywa.
Mnie też, ja też nie, ja się nie znam.
Dzisiaj właśnie, jak powiedział, kładziemy membranę i później na to łaty.
Łaty. I blacha na łaty. Tak, ja idę do góry.
My działamy.
Odwrotnie, odwrotnie.
No krzywe to one są.
A gdzie miara?
To nic.
O kurwa.
Czego ciągniesz?
No dobrze.
To jeszcze raz te krokwie kładł?
Czy to łaty tylko no.
Łaty?
Ładnie.
A co, nie muszę ci ich podać?
Nie, ja mam. Już.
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 Membrana położona.
Tak. Łaty przykręcone.
Będzie pan zadowolony?
Chyba tak, dopóki tego nie zwieje, to tak. <laughs>
Już mamy nadzieję, że nie będzie ciekło na przyczepkę. No nie.
Nie, nie będzie. Teraz jeszcze tylko blacha. Najlepsza. I obróbeczki.
Tak, ale teraz zanim jeszcze blacha, to przerwa na kawusie.
Kawusia.
Dobra.
Dobra, pyszna jak zawsze.
To przerwa i
Działam dalej. Czekamy na pomoc.
<laughs> jest nas dwoje, a potrzebujemy trzeciego.
O, przydałoby się.
Ciekawe, jak nam przyjedzie pomóc.
Zobaczymy.
Przyjechał.
To trzeba położyć na to i to położyć na dach. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie.
Damy radę?
Jak zrobimy, to pokażemy. <laughs> Jak nie zrobimy, to nie pokażemy. Dobra, ładujemy.
Ładujmy.
Tak. Teraz ja tam podjadę i załadujemy resztę.
Jakiś komentarz teraz?
Nie, udało się. Pięknie wyszło.
Tak jak chciałeś.
Chciałem tutaj wjeżdżać, nie?
No tak właśnie też patrzyłam, żebyś na kostkę nie wjechał.
Nie, nie. Tak nie miało być na kostkę. I teraz sobie mogę brać pięknie stamtąd.
Brawo ty.
No, a to jak coś wymyślę. Po prostu.
Bo budowniczy.
Sam się.
Gdzie jesteś?
Tutaj.
Nadchodzi.
Co?
Bitów 100.
Co to miałem? Jeden wystarczy.
Jeden wystarczy?
Jeden wystarczy.
A ja mam aż dwa.
Super. Pokaż. Ale do tego, do tej śrubki? Z magnesikiem?
Wyobraź sobie, że tak.
Rzucaj. Rzucaj.
<laughs>
Dawaj. Super. Wow, nówcia nie śmigana.
Ta.
Teraz to będzie robota szła jak masło, nie?
Ta.
Zobacz, patrz, nie wypada nawet. Ciekawe, gdzie magnes zostanie kiedyś.
No widzisz.
Dobra.
Nie przejmuj się, mam drugi.
Yeah. Dobra robota.
Widzisz?
Dobrze, zobaczcie, że pomyślałaś, żeby kupić dwa.
<laughs> To pancika, nie moje.
Kogo?
Do pancika pojechałam.
Do pancika.
Tak, pancik mi dał.
Kurwa, na blach.
Masz telefon, pokaż naszym widzom, co tam się u góry wyprawia.
Blać jedno.
Ja wyżej nie wejdę, bo mam lęk wysokości.
Stamtąd pokaż.
Masz.
Stamtąd pokaż. Angelika, ja nie mam czasu na takie rzeczy. Co się wyprawia? Angelika, ja nie mam czasu na takie rzeczy. Ja chcę to przekręcić. Co tu się wyprawia? Ustawiam pierwszą falę i będę kręcił. Będę kręcił. Miała być taka sama blacha jak tutaj, a nie jest taka sama. Tu sobie można zobaczyć, porównać tą z tą. Nie jest to samo, a miało być to samo. Dobra, ja mam ustawioną pierwszą i kręcę tą pierwszą. Później tą na dół zsuwam i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Po kolei będę kręcił. Dobra, kręcę to, bo pizga tutaj strasznie. Wieje, znaczy się. A pancia na dole. Na dole tam sobie, o, co to tutaj jest? Co to tutaj jest? Co to tutaj jest? Gizi, gizi, gizi.
No i nawet śladu nie ma. Łap, Angelika, ręką.
Ty sobie jaja robisz.
Tak wygląda moje dzieło. Jeszcze tam trzeba poobcinać te łaty, końcówki i będzie pięknie. A tam szefowa stoi. <laughs> A w następnym roku tamtą stronę dachu. Nie?
Tak.
Tak.
<laughs> Jesteś na linii ognia. Tutaj musiałbyś stanąć.
Samochód chyba też umył, co?
To.
I co, ty chcesz tu wjechać?
Co?
Chcesz tu wjechać?
Będzie próbował.
Nie ma szans, tam zobacz na ten rożek, żebyś tam nie najechał. Bo oponka szczeli.
Jak tu wszyscy kibicują. Będzie pchanie moverem.
No niech to zostawi, no wiesz. No tu wjedzie, to... Ja tam nie idę. Dobrze jest. Tak.
A klimę nie zahaczy?
Powietrze się podpuszcza tu. Jest dużo, jest.
40!
Powoli, powoli, bo tu już coraz tyle. No. No dobrze. Z tamtej strony nie wiem.
Paliwa zaraz nie starczy.
No już końcówka.